Ja.
No, mega rampa. Ile tych mega ramp już dzisiaj?
Wow. Wow, mega rampa znowu, no nie.
To jest ostatnia jak coś.
Co?
To jest ostatnia.
Domyśliłem się. Domyśliłem się, Janek.
Domyśliłem się, jak tam parkour został, no to...
Domyśliłem się, że parkour.
To pojedzie?
Nie no.
<laughs> Drap, drop, reta.
Nikt.
Co to znaczy?
Wiem.
Nie wiem. Nie wiem, co ty czytasz.
O kurwa. <chuckles>
Wiedziałem.
Troll, no to ten.
Wiedziałem. Dobra, jadę.
Nie, to nie, to jest.
Jadę tą.
Ja jadę z bazem.
Jadę tam.
O kurwa. <laughs>
<laughs>
Jednak tak, okej.
Ja wypadnę, super.
O.
Dobra, to już wiem, że ty mega rampy nie przejadę, super.
O.
Co robi troll mega rampę, no?
O, o.
Troll.
Fajne, bo takich jeszcze nie było.
Nie fajnie.
Dobra, nie chce mi się. <laughs> Zaraz pewnie no wypadnę zaraz.
Czemu?
No i...
Let's go.
I tu ściana. A jednak nie.
Ja ci dam ścianę. Tam.
<laughs>
O, to jest.
Mulec.
Brawo. Brawo.
Już ktoś lata.
Brawo.
Chodź tutaj.
No lecę, lecę.
Nie, nie.
Ale się śmiał, byśmy razem wypadli. O!
Tam. Myślandy.
Cześć.
Jadę powoli.
Ale mi się śmiał, byśmy razem wypadli. Tutaj była ta ściana jakaś na górze i...
No.
Ale bym się śmiał.
Coś nie było. Śmieszne by było, pewno.
Śmiechu nie było końca.
No, to na pewno.
O, o. O, o.
Raiju.
No i chuj.
Chodził.
O, tak blisko było.
Dobra.
I znowu w życiu mi nie wyszło.
Fajny ten checkpoint, trochę taki gówniany.
Nie.
No i zajebiście wypadłem.
Nie. Nie.
Uratowane. A, i tak wypadłem.
Janek, wydup się.
No to teraz ja pojedę na lewo.
Lewa jest łatwa.
Prawo jest łatwiej.
Nie wiem.
To jest to samo.
<chuckles>
Nie, bo tam masz dziury pomiędzy.
Nie, nie, nie.
Muszę pojechać w prawo.
I co?
Właśnie jechałem.
A faktycznie tu jest jakieś zwężenie.
No.
Aha.
No skidy, lewa jest łatwiej, ten prawo jest łatwiejsze. Znaczy.
Lewo jadę to zaraz. To jest ciekawe.
Nie, jechałem lewo, nie polecam.
No, no, ale chcę sprawdzić.
O, skamty, zajebiście.
W sumie prawo też.
Znaczy to nie są dziury? Czy to nie są dziury, tylko zwężenie bardziej.
Wypadłem już po raz kolejny. No to tej mapy nie ukończę. Jeszcze Scamjeta ma, no.
Tak. Gdzie byliśmy?
Zanim ja to ukończę.
Japi.
I barierkę. Prawie. No już mnie ktoś wyprzedził.
No,
Michael.
Duże, dziękuję.
Jak?
Wszystkie tu jest zwężenie jakieś, what the fuck.
No.
No.
Kurwa mać, no co za...
Następne? Aha.
XD.
Dobra, jadę.
XD.
Scramjet.
O, czwarty jestem, zajebiście, no.
A mogę tak? Nie.
Zajebiście, to jest.
No to lecimy. Nie. No. No. Mhm, drugi raz, okej.
Hihi.
Ej.
Drugi raz.
Siema. <laughs> O shit.
No ja pierdzielę.
O shit. To jest drugi. O, dzięki.
<laughs>
Zajebiście, man, dziękuję.
Pierwszy byłeś.
Kurde.
Ho. Nie trafię sobie w klapę. Nie trafię.
Ustawić się.
Pierwszego można bić, pamiętaj.
Cyk. Dobra, git.
Samolotem tak? No.
Ale na megarampie?
No czemu nie?
Ale na megarampie?
A wy to mnie nie biliście?
Policyjka. O Jezus. Policyjka. To będzie złe.
Zajebiście.
Co tam poleci?
Odbiłem się od barierki.
<laughs>
Nice.
Policyjka, tak chujowa.
What the? O Boże, to jest ta.
Wiesz co najlepsze? <laughs> Ja żyję jeszcze.
O.
Mhm.
Albo już nie, bo wracam na start. <laughs> I wróciłem.
Nice.
Kurde.
Brzmi smacznie.
No i długi rest.
Policyjka.
Zajebiście.
Brzmi smacznie.
Ta mapa to niesmaczny żart.
Śmiesznie.
Tak. <laughs>
Powoli się jadę.
Godzina respu.
No. Dobra.
Gdzie jestem policją?
A ja sobie wpadłem, no.
No to zajebiście normalnie, no.
Dobra, to tak teraz będę środkiem.
Tak mi się nie da przecież.
O. Dobra.
Możesz jechać.
Musi być jakiś urozmaicenie.
<laughs>
Janowski!
Ja chłopcy poleciał.
No, Damianek.
Ja PD.
Ja pili.
Nie.
What the shit. <laughs>
What the shit. Poszedł.
No, powolutku.
No. Dobra. Dobra, nie
W końcu
Nie, powolutku.
jest źle.
scramjet zrobiony. Ja pierdzielę.
Wiem, powolutku. Scramjet był łatwy, nie wiem, o co ci chodzi.
14.
No wiesz, może był łatwy, jak nie latałeś z jednej strony na drugi, z jednej lampy na drugi.
Mhm. Poleć prosto?
<laughs>
O kurwa.
Trzeba wyliczyć mazą.
Poszedł.
Policyjka.
Powodzenia.
Wrum, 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 wrum.
I długi desk.
No,
Jest jaka jest
Zajebiście.
dobra.
życie.
Uwielbiam.
Uwielbiasz, wiem o tym.
<laughs>
Szczerze to już chyba wolę mapy od Bolta niż te mega rampy co niektóre.
Nie, stój, nie, czemu?
Gdzie tam?
A jak kiedyś to odszczekasz.
Nie, bo niektóre mega rampy są fajne, zajebiste, a nie...
Jadę ten.
No ale ta mega rampa jest fajna akurat.
Mi.
Powiedziałbym gdzie.
Oj.
W dupie?
I do czego. Co?
W dupie?
No ta mega rampa jest. Znaczy się, wiesz, może mega rampa nie, ale pojazdy na niej, o. Jak na razie to ja żadnego trolla nie widzę, tylko to, co było na początku. Ten...
Tak.
Też widzę.
Pyk.
Ja myślałem, że może jakieś podłogi się będą coś
Ruszać. Albo ciekawe.
ruszać.
Albo znikać, o.
A były takie, co ruszały się podłogi. Przecież mapy.
Były, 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 były.
A?
Byłoby śmiesznie, jakby były teleporty na mega rampie. Tak po środku na przykład. Gdzieś się tepa randomowo.
No.
Tak.
Mogę poszukać.
Pewnie nie ma.
Pewnie są.
No i chyba raczej nie.
Prosto w dziurę, zajebiście.
No dobra, można powiedzieć, że policyjka za pierwszym razem.
No u mnie teoretycznie też. Za drugim. Była. O nie!
A to Michael.
Uratowana, o.
O, dobra, co się stało?
Ja jadę. Teraz telefon patrzyłem.
O.
Pyk tutaj. No kurwa.
Nie. O nie.
Janak się wyjebał.
O nie.
Nie, nie.
<laughs> O nie.
Stój. Stój. Nie! Dobra.
Zajebiście.
No, cieszę się tym szczęściem.
No spowolnij, powolnie, powolnie, powolnie.
Nie. Nie. Nie, nie.
Tak.
Nie, nie.
Ciężarówka.
Dobra. Ogień.
Na samym końcu, kurwa.
No to idziemy
Nie.
Dobra.
pomarańczową strefą.
Cześć.
Aha. Nie.
Widzisz, prawo ciągle, chłopie.
Boże. Janowski.
No to może być łatwe.
Kuźwa. Ale bym krzyczał, nie?
Było bliskie. Ha.
Ta lewa strona jest łatwiejsza niż prawa.
Ale mnie popieści zaraz.
Wybierz lewą stronę.
Tak.
No dobra, namówiłeś mnie raz
Wii.
O, fajnie.
jeszcze.
Aha. Zaje.
O,
A, był zły pomysł tak wyskakiwać.
102 metry.
Iu.
o, o, o.
<laughs>
Dobra.
Bardziej do prawej bym musiał.
Damianek. Bidulek.
A.
O, o, o.
Źle wykalkulowałem.
O, nie.
Jak Mazu? Okej.
Let's go.
No.
Dobra.
To nie jest moja mapa.
Nie, spadnę.
Moja też nie, jakoś żyje.
Też żyje, no.
Ale widziałem, jak już poszedł. Jak kamień.
Na chowanie.
Kamień w wodę.
Kła! Ale śmiesznie.
Boki zrywać.
<laughs> No fajnie tak mnie zatrzymało, wziąłem busa i mówię, po czasie takie siu, do przodu.
<laughs> Siu.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
No nie, no i znowu. Do dupy.
Tym pasztetem.
O!
Jezu.
O!
W końcu.
O! O! Okej.
Paszteti.
Wow.
Yeti paszteti.
Jest i poszedł.
<laughs>
<laughs> Kurwa. Jak my to? Jak my to, kurwa? Jak to jest możliwe?
Elo. Zaje. Nie, we mi łap tam. Jestem. Nie jestem, jestem. Cześć. Jo.
Cześć.
Wii.
Jo!
A nie.
Jo! Co jest?
Widzę, że was nie dogonię.
No. Ja tak samo.
Nie dość, że widzę, że nie dam rady bo was trafić, to jeszcze wjechać normalnie, no.
Ej. Panzerkampfwagen. A nie, to jest poszerzony, dobra, nieważne.
Ciężarówkę.
Pan to ja dupie.
18 checkpoint, jej.
Pan to mam. Pan to mam.
Kurde. Prawie. Dobra. Oleć tych boosta, lecimy normalnie.
O kurwa.
Fajnie.
Co tam się stało?
Z dupy się wyborem po prostu.
Aha.
No można, można.
Tak z dupy totalnie.
Ale farta.
No.
Pik. Pik.
Pik.
Pik.
Pik.
I cyk, jestem.
Tak.
Zajebiście.
Pik.
Też się cieszę.
O, o, o.
Super.
O, o, o.
Michael mnie prawie
Nie.
<laughs> przeleciał.
<laughs> Chciałbyś. Chciałbyś.
Ażem, kurde.
O, Scamjet, fajnie.
Let's go.
Ale we mnie ładuj, co?
Scam? Scamjet?
Batman.
Aha.
No właśnie, Batman, Batman.
Bagno.
Tak.
<laughs> Tak to
No
Ja pójdę.
że wzięło. Bagno. Batman.
Nie, to Batman.
Batman, Batman.
<laughs> Uchła taki pierdek twardy.
This is suka!
La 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 la.
A i to
La la la. La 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 la. La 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 la.
Siema Mazu. La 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 la. O nie!
Sam wypadł.
La la la
Tak, prawie.
Sam wypadł, jakby co.
la la.
Ja nic nie zrobiłem.
O. O. O, o.
Jeszcze, bo zaraz busta odpalam.
Nie we mnie, proszę cię.
O.
Jestem drugi, jestem drugi. <laughs>
Tak mówili.
Uspokój się.
On jest drugi.
To jest pierwszy Janek. No to jak tak prosisz.
Nie, nie, ja.
Nie, nie, nie.
Oczywiście, że Janek.
No oczywiście, że nie trafiłem.
Jezus.
Mam Janka na oku.
Co
W oko ci wpadł.
I to jeszcze jak?
Rozumiem.
Lewą? Dobra, lewą. Teraz lewą.
No to chodź.
Tak patrzę, już jedzie, mówię, a dobra.
To wiem, czy Mazu chce się spotkać.
XD.
Ale.
Ja
Ło, kurde!
Ale cię rozwalił, ale cię rozwalił.
Wracam! Dobre.
Nie, to kwaczor chce.
Aha.
Nie no, ja chcę się z kwaczką upić, a
Wózek golfowy, no ja pierdolę.
O Boże.
Kwaczor mi obiecał, że się z nim ten teges i gil, no to...
Co ci obiecał?
No kwaczor.
Nie!
Ale co ci obiecał?
No mówię, no że będzie ten teges, lamę za kołnierz,
Ale co? A, że ten tego.
Tak.
ten teges, no i że gila zrobi, no.
Myślałem, że drugi ten tego.
<laughs>
Nie, ten teges to może tobie zrobi.
Boże.
Ja nie chcę.
O, ja.
No kurde, jeszcze nie trafiłem, no.
Nie, nie, nie git, nie git, kurwa.
Nie git.
Nie git, nie, stój.
Legit, legit, legit.
Stój, uspokój się. Lagi.
Jak ja?
Ten wózek ja pie...
Jak ja to... A nie, nie, nie.
<laughs>
Lepiej nie, lepiej nie będę.
Pan to?
Ten wózek, no. Zawalony.
No nie, pan to jest do życi.
Legia to Legia.
To?
No nie wiem. Nie wiem, może nie.
Co?
Legia to chuj.
No ale...
Nie, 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 nie.
Ale mistrz Polski.
Może lepiej nie. O kurwa!
Nasza duma. Wielkopolski.
Wielkopolski.
Tak, tak.
Legia to jest potęga.
No.
Tak się wykrzywiło, ty, o tak.
Tak mówili, no. Ale ile w tym prawdy, to...
Uj.
Dobra, okej.
Legia najlepsza.
Uj.
I mnie teraz ta Polska zjeżdża.
Uj.
A ty w Warszawie życia teraz nie masz.
Uj.
No?
Teraz w tej Warszawie nie będziesz miał życia.
No jak, bo przecież to jest klub Warszawy, no to...
Wszędzie poza Warszawą nie będziemy.
Nie no, poza Warszawą też. To by, tylko za Warszawą będę miał problem. Manek?
Uj.
Tak to.
Nie wybiłem cię.
Żyje?
Żadnego problemu.
Jak już potrafiłem walnąć, to cię nie potrafiłem wydupić, no.
Nie no, Jankowi daj spokój dzisiaj.
Dobra, uch. Dobrze.
Za dużo bity dzisiaj był.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie, nie uspokój się. Nie.
Jest!
O, miał metę!
Dobrze!
Mogłem nawrócić! Nie wiedziałem.
Ale właśnie jadę do mety, ale wiadomo, trzeba zjechać najpierw.
No, trzeba zjechać.
Nie wiedziałem.
Wózek golfowy. No spokojnie, trzeba to. Nie tam!
Nie wiedziałem.
No powoli zjadę ich. Walę to.
Teraz już wiesz.
No teraz już wiem, no.
Teraz już ja no.
Wiem, co będzie na końcu.
No ja też.
Badziewie.
Wózek grochowy. Powodzenia.
No. Nie, checkpoint ominąłem.
Też tak miałem.
Odpalaj silnik, odpalaj.
Spokój się.
Okej.
Stój. Przestań. Nie.
Zostań. Nie rób tak, nie rób tak.
Nie. Nie.
Sam wypadasz, to widzę,
Dobra, żyj.
Dobra.
że ci nie pomogę.
Nie pomagaj.
Tak,
Gdzie jest checkpoint?
No, trochę w dupie.
O, i slajd.
Nie,
Zrobiłem.
i ostatnia mapka zostaje.
Tak.
Ciekawe co?
Parku ja ci mówił.
Tak, jakieś, no.
Parkour, dobra, no właśnie.
Parkour.
Jaki kur będzie?
Fajnie. Nie, spokój się.
Szczerze to nie pamiętam, jaki zostawiłem w końcu. Jezus, Damianek!
Dostać bar...
Żyj!
No właśnie, widzisz, już się.
Uważaj!
No nie. Wróciło mnie. Dobra, by to ostatnie.
Dobra, dobrze.
Szczerze jestem dumny, bo dogoniłem, bardzo dogoniłem.
O, o. O, o. O, o.
No, tylko nie mieliśmy, no.
Okej.
LOL tam jest w ogóle.
LOL.
Jesteśmy już na tym samym wszyscy, to jestem
Z tyłu.
LOL, gal.
dumny.
No, to jest gra dziwne.
Ej, lol.
Rzadko spotykane akurat.
Ale tu na końcu na tej rampie jest... Kurde. Na końcu na tej rampie taki... O.
Mazu cię palnął.
To my?
What the man? What the man?
Mhm.
Oj.
Tu, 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 tu.
Co podziwiam.
Masz rację.
Mazu dojechał!
Gol. Gol za pierwszym razem, jej.
Mhm.
Czekamy.